Z panem Krzysztofem Łasińskim współpracuję od 10 roku i zawsze się ta współpraca układała bardzo dobrze. I właściwie wszystko, co robiliśmy, żeśmy uzgadniali i mieliśmy jakby jedną koncepcję na rozwój tej gminy. Od 2 lat pan Krzysztof się obraził i niestety ta nasza współpraca się zakończyła. Im bliżej wyborów, to jakby on staje się bardziej aktywny i niestety no, w tą złą stronę. Właściwie nigdy nie komentowałem, nie odzywałem się, tylko dlatego, że to nie było nic takiego strasznego. Ale kiedy poruszył sprawę planu zagospodarowania w Gościęcinie pod hodowlę świń bezściółkową na 30 hektarach i Rada Gminy to uchwaliła, a potem jeszcze było więcej protestów, a za każdym razem pan przewodniczący głosował za, protesty wszystkie zostały odrzucone, to pan przewodniczący napisał smutną wiadomość, że jest przeciw, a potem powiedział, że to Rada nie chce, a wójt chce. Niestety w całym samorządzie, nie tylko u nas, jest tak, że to Rada decyduje, co jest, a wójt wykonuje. I musiałem tutaj niestety przedstawić sprawę, bo jak tak długo milczałem, to pracownicy stwierdzili, że ludzie w to uwierzą, że to tak jest, jak pan przewodniczący to przedstawia. Także to jest jedna sprawa. Druga sprawa to parkingu za urzędem gminy i skwerku przed. Żeśmy to zrobili jeszcze w poprzedniej kadencji i to był majstersztyk, żeby mógł powstać market, polo market i tutaj parking. Dlatego nie rozumiem, dlaczego raptem stał się przeciwnikiem tej inwestycji. No a poza tym raptem przestał rozumieć budżet gminy, przestał rozumieć plany zagospodarowania. Także to nie jest fajne i właściwie za każdym razem od kilku już sesji to powtarzał. Musiałem to sprostować, bo ludzie by zaczęli myśleć, że to naprawdę są decyzje wójta. Jeszcze raz powiem. Rada Gminy uchwala, wójt wykonuje. I tak to wygląda.
Pan przewodniczący oczywiście, można to zobaczyć po głosowaniu, no, próbuje za każdym razem mnie uszczypnąć. To już było przy wotum zaufania, co mu się nie udało, a tu mu się akurat udało. Cztery pozycje z budżetu były wyciągnięte na zewnątrz i głosowane osobno. I najśmieszniejsze jest to, że nie wiem, czemu to miało służyć, bo z policją mamy dobre stosunki. Był komendant wojewódzki, był komendant powiatowy razem i żeśmy rozmawiali o współpracy, o budowie nowego komisariatu, o 6 policjantach, których na każdy sezon dostajemy. Dla nas to ważne, bo mamy tu wielu turystów i chcielibyśmy, żeby policja nas wspierała. My wprawdzie z Gniewinem dokładamy pieniądze na ich utrzymanie, ale jest tyle wakatów w policji, że nie ma ich po prostu. No, a dzięki temu, że dobrze nam się współpracuje, to dostajemy tych policjantów. Tak samo jeżeli chodzi o komisariat, to wymaga dużej współpracy. My kiedyś żeśmy wsparli 10 tysiącami zakup samochodu dla Gniewina, dla posterunku i tak samo teraz chcieli, żebyśmy dołożyli 10 tysięcy do zakupu drona. Nie rozumiem, czemu radni nie chcieli tego, szczególnie, że naprawdę ta współpraca się układa dobrze. My dajemy na różne rzeczy, a tutaj to jest potrzebne, szczególnie też, że są różnego rodzaju poszukiwania w naszej gminie tak samo, ale to, co najważniejsze, nam się dobrze współpracuje. Szkoda psuć tak dobre stosunki z policją. Natomiast jeżeli chodzi o GOKiP, no to już jest gorsza rzecz. GOKiP musiał przestać pracować tak jak w dotychczasowym rytmie. Od razu dzisiaj rano, czyli spotkaliśmy się z całą załogą GOKiP-u. Oznajmiłem im, że w związku z tym, że zabraknie pieniędzy, musimy ograniczyć nasze wydatki. Budżet był robiony w zeszłym roku i już wcześniej było wiadomo, że pieniędzy zabraknie, chociażby z powodu podwyższonych wydatków na dni gminy, na dożynki, a także zatrudniłem dodatkowo pracowników i dyrektora. Jeżeli chodzi o koszty, To są podwyższone koszty prądu, koszty zajęć pozalekcyjnych. Chciałem zbudować też Centrum Kultury takie, które by pracowało do 20. I stąd dołożyliśmy trochę więcej pieniędzy. Pieniądze dokłada wójt, musi je mieć. Mamy tych pieniędzy sporo. Udaje mi się tak gospodarzyć, żeby pieniędzy nie brakowało. Mówię, mamy nadwyżce. Jeżeli ktoś mówi, że GOKiP działał dotychczas dobrze, a było zaledwie 8 zajęć w miesiącu, no to jest raczej kpina. Tam powinno furczyć i do 20 to powinno działać. Uczniowie szkół średnich o 17 kończą lekcje, a tam już jest dawno zamknięte. Nie da się tak prowadzić Centrum Kultury, a koszty utrzymania tego wielkiego budynku są duże. To chociaż niech tam się dużo dzieje. Dlatego nie rozumiem, czemu radni wstrzymali te pieniądze. Dzisiaj musiałem odwołać i wypowiedzieć umowę pani Violetcie Wójcik na prowadzenie wieści choczewskich. Do końca roku wstrzymałem wydawanie tych wieści, no bo nie mamy tych pieniędzy. Natomiast też ograniczyłem wszelkie wydatki, jakie są tylko możliwe, żeby przetrwać do końca roku. Mam nadzieję, że to się uda. Jak nie, to będę musiał wysłać na bezpłatne urlopy, żeby tylko dotrwać. Nie rozumiem ani radnych, ani przewodniczącego rady, któremu tak zależało na tym, gdzie zawsze mówił, że to jest jego chluba i że to centrum powinno się rozwijać, żeby zamykać to centrum. To jest coś nienormalnego. Także wszystkich mieszkańców przepraszam, że gazeta do końca roku się nie ukaże, ale to nie jest z mojej winy, tylko dlatego, że nie ma pieniędzy, że odwołuję wszystkie zajęcia z wyjątkiem grantowych, bo na to są dedykowane pieniądze i one będą się odbywały. Próbuję utrzymać załogę, bo na tym mi zależy, tą, która pracuje i mam nadzieję, oczywiście będzie problem jeszcze z boiskami, z ogrzewaniem, bo wiele rzeczy będzie trzeba odłączyć. Także będę Państwa informował w późniejszym czasie, jakie podejmę dalsze kroki. Ale za te utrudnienia przepraszam. Następne dwa punkty, które także chciano wyeliminować, to jest ośrodek zdrowia, gdzie zobowiązałem się dołożyć 70 tysięcy do remontu. Okazało się, że pan przewodniczący też nie chciał, żeby to było te 80 tysięcy i też tutaj naciskał. No to się nie udało. Radni przegłosowali, że to zostało. To jest nasz ośrodek. I tam pani dyrektor udało się zdobyć duży grant. Zabrakło tych pieniędzy, żeby wszystko wyremontować, włącznie z elewacją.
Też tego nie rozumiem, czemu radni chcieli i pan przewodniczący, żeby to nie było pomalowane. Na szczęście się nie udało. No i ten czwarty, to jest najsmutniejsza rzecz. Dostaliśmy pieniądze od rządu na adoptowanie i remont tego terenu między blokiem socjalnym w Zwartowie a salą gimnastyczną i oczywiście remont całego też sali. W związku z tym, że w projekcie nie udało się wszystkiego przewidzieć, a wyszły to rzeczy później, poza tym były błędy projektowe, no to trzeba dopłacić. Tam dostaliśmy, robiliśmy ten projekt za 1 200 000, a zabrakło nam ponad 200 tysięcy. I to nie jest fajne, że taki projekt miał być przerwany. Pan przewodniczący chciał, żebyśmy te pieniądze oddawali, żebyśmy to przerwali. Od razu mi się przypomniała pierwsza moja kadencja, kiedy opozycja pisała, żeby się nie udało zbudować oczyszczalni. Ja tego nie rozumiem. To jest działanie na szkodę gminy. Na szczęście radni nie dali się na to nabrać i ten projekt przeszedł i cieszę się, ale był na włosku. Także to nie podoba mi się. Ta kampania wyborcza, która już się zaczęła, a to jest 6 miesięcy pana przewodniczącego, jest dla mnie całkowicie niezrozumiała. Nie powinniśmy walczyć kosztem gminy. To dopiero się okaże w ciągu miesiąca, bo musimy to podliczyć, zobaczyć, bo jeżeli nie będzie pieniędzy, to będziemy musieli zwolnić załogę. Wtedy to już niestety nie będzie miało innego wyjścia i nie wiem, co będzie dalej, ale na pewno będziemy musieli podjąć taką drastyczną decyzję. Okaże się to w ciągu 2-3 tygodni. Na tym zebraniu też był pan Andrzej, który zarazem pracuje w Latarniku jako trener. Obiecałem, że zdobędę pieniądze nawet na zewnątrz, żeby tam odbywały się zajęcia, żebyśmy dbali o boisko. Nie będą to może gokiboskie pieniądze, tak jak teraz, ale na pewno nie pozwolę latarnikowi zrobić krzywdy i na pewno dzieci nie mogą odczuć tej wojny z przewodniczącym.
Nie, to nie, nie wiem, możliwe, że przypadek, może nie przypadek, ale my powinniśmy się cieszyć z tego, dlatego że nabiera pewności ten cały projekt. Nikt, co by się nie zdarzyło 15 października, nikt nie zakwestionuje kontraktu z Amerykanami. Na 100% będzie to się dalej działo. Także dla nas to jest jakaś jasna informacja, że nikt się z tego nie wycofa. Nie chcę się odnosić do decyzji politycznych czy gospodarczych. My traktujemy to jako poważna decyzja, która właściwie finalizuje cały proces przygotowywania. Jeszcze jest lokalizacyjna decyzja. Ona za chwilę też będzie. Gdoś też już zdecydował. Także wygląda na to, że ta umowa na projektowanie daje nam pełną gwarancję, że ten projekt będzie realizowany. Ja powiem, że przed nami jest tak dużo pracy i już te pierwsze środki, które nam są też niezbędne, zostały przez rząd przekazane. Teraz ważne tylko, ile nasza gmina otrzyma i tutaj prowadzimy intensywne rozmowy. Natomiast ja wiem, czy to negocjowanie. My potrzebujemy ułożyć tą budowę, bo my musimy te 15 lat budowy przetrwać. Wprawdzie Amerykanie mówią o 10, ja uważam o 15. My musimy przetrwać, zarobić, musimy być zadowoleni. Mimo tych uciążliwości musimy sobie to skompensować. I teraz jest ten najważniejszy okres, najbliższych 2 lat, żeby to wszystko poukładać. Mam nadzieję, że spiszemy się tutaj dobrze, czyli urząd, ja, radni. To jest dla nas nasze 5 minut. Od tego będzie zależała nasza przyszłość. Ja powiem tak.
To jest też jakby w interesie inwestora, bo oni chcą tutaj w Choczewie budować też osiedle, czyli czy my. I chodzi o to, żeby nie jeździli ci ludzie autobusami, tylko żeby doszli pieszo. To jest jakby główny powód. Natomiast w związku z tym, że latem w sezonie Choczewo potrafi być zakorkowane, zaproponowaliśmy, żeby była obwodnica. Nam zależy na obwodnicy już przed Lublewkiem w stronę Choczewa, żeby ta obwodnica odchodziła i ominęła całe Choczewo. Potem, gdzie ona doleci, czyli do Żelaznej, czy do trasy tej krajowej, to już jest inna sprawa. Mam nadzieję, że to wszystko się ułoży. Problem jest w tym, że droga wojewódzka to Urząd Marszałkowski i to trzeba zgrać. Wszyscy muszą ze sobą współpracować. Dla nas to jest kluczowa rzecz. My też tu robiąc plany zagospodarowania i koncepcje dla samego Choczewa chcemy wyprowadzić drogę z bloków tych naszych popegeerowskich do Zakopianki, żeby tam można było ominąć tutaj centrum. Także my siedzimy nad tym i jeżeli chodzi o drogi, to dla nas to jest ważny moment i nie chcemy go przegapić. Ja spotkałem się też z dyrektorem z Urzędu Marszałkowskiego, który zajmuje się drogami i też żeśmy ten temat poruszyli. Mam nadzieję, że on szybko wróci i jednak rząd da dodatkowe środki na to, żeby zbudować taką obwodnicę. To jest normalne. Wiadomo, że inwestor chce wydać jak najmniej pieniędzy, my chcemy jak najwięcej uzyskać. No, tu musimy rozmawiać. Myśmy zrobili projekt taki premium, <laughs> że tak go nazwę. Droga naprawdę jest fantastyczna. Przewidujemy wszystko. Poza tym też przewidujemy tam rozwój. Dlatego nasza koncepcja jest taka, jak przedstawiliśmy Pejowi. My zasługujemy na wszystko, ponieważ cała gmina będzie zmieniona. Będzie to gmina też przemysłowo-turystyczno-rolnicza. Szczególnie z naciskiem na przemysłowo, bo tutaj to, co się dzieje, to nie mówimy tylko o Peju.
Trzeba pamiętać też o wiatrakach i całej infrastrukturze w Osiekach. Pani pełnomocnik rządu sama doskonale wie, że mówimy o tych dwóch inwestycjach. My tu będziemy wytwarzali 30% zapotrzebowania kraju w prąd. Czyli nam się należy nie tylko ta droga, ale wiele, wiele, wiele innych rzeczy. Mam nadzieję, że porozumiemy się i na pewno nikt nie powinien nam żałować grosza, bo dla nas to jest też całkowita odmiana. My musimy zmienić w ogóle swoje widzenie tej gminy. Musimy się dostosować. To jest wyjątkowo trudne, jak widać po protestach, też po części mieszkańców. Nie da się przejść tak tylko suchą nogą. Oni też muszą się mocno zaangażować i na pewno zasługujemy na wszystko, co najlepsze. Mieszkańcom mogę powiedzieć, że w takim trudnym momencie dla gminy ta kłótnia albo te nerwy nie są potrzebne. Nie rozumiem zachowania pana przewodniczącego. Ja nawet nie znam podstawy tego konfliktu, bo próbowałem z nim rozmawiać, ale też mi nie wyjawił, w czym jest problem. Jest mi niezmiernie przykro i za tą całą sytuację mogę wszystkich tylko przeprosić. Chciałbym Państwa przeprosić za taki akurat niezbyt radosny akcent w Choczewo24 Info, bo macie tam dużo więcej i lepszych, fajniejszych informacji, ale wydaje mi się, że jako wójt powinienem tą trudną sytuację Państwu przedstawić. Także jeszcze raz przepraszam, że taka się zdarzyła. Mam nadzieję, że uda się ją w jakiś stopniu chociażby poprawić, żeby było przyjemnie już do wyborów, bo kampania ma swoje prawa, ale do niej jeszcze jest tak daleko, że nie rozumiem tego zachowania przewodniczącego Rady, pana Krzysztofa Łasińskiego. Pozdrawiam Państwa i życzę przyjemnego czytania Choczewa 24 Info.